Cześć, może Bananek, a w dzisiejszym odcinku jako policja w Emergency Hamburg będziemy grać jako mm, policja, <laughs> już mówiłem. Ja, y, challenge? Ten spadem, tak, spadem. Więc będzie ciekawie, bo ja spadem nie umiem grać, jak widzicie. Ło, co mi się dzieje, widzicie? Co mi się dzieje. I sobie przykładowo, o, no i patrzcie. No czekaj, bo... O, dobrze jest. I teraz sobie jak tu wejdziemy, o, to sobie wejdziemy o tutaj, będziemy wzię, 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 wziemy sobie tutaj paralizator i sobie, a możemy zrobić tak, że no nie da się, a, na, a zobaczymy sobie, czy na komputerze się da. No też się nie da, no nie da się przybliżyć. O. No dużo rzeczy się tu dzieje, więc skibidi toilet. Więc na razie tych nie ma. To sobie chodźmy, nauczmy się może korzystać bardziej z pada. I teraz sobie, o, takie typowe zagranie, nie? Tu sobie biegniemy, tu sobie weźmy przykładowo, o, no kręcimy się, no widzowie, no pomocy. No. Okej, wzięliśmy sobie o to. O, to widzicie. I a sobie weźmiemy o to i sobie, okej. Byle co sobie weźmy. O, może być o to. Może być snajperka, nie? Tu sobie biegniemy i teraz tak. Tu sobie biegniemy i biegniemy. Ale muszę odczekać, tak? No i ja muszę odczekać. A ja się przeładowywuję. Ej, bo ja tego widzę, bo nie wiem, jak się przeładowywuję. O! Poczekajcie, widzowie. Bo już chyba wiem. Ta, no i e, no poczekajcie, to jest na D. Dobrze. O. Dobra, to sobie pojedźmy, ała. Dziwne, ja muszę... Ja po tym odcinku sobie poćwiczę granie W H tym i może się uda jakoś poprawka.
Hmm. Może będzie. Kto wie. O, jest bardziej na Ares bym poszedł jednak. Bo jednak trochę Ares jest bliżej i się bardziej opłaca. Dla mnie oczywiście, bo jubiler już dawno jest obrabowany, nie? Więc yy, yy, tutaj widzę, że okej. Dobra. Jak widzicie, już ogarniam powoli. Wcale nie gram na komputerze, wcale na padzie teraz nie gram. Znaczy wcale, wcale nie używam klawiatury, nie? Nie no, wcale. No, jakby widzowie, jak chcecie, żebym y, nagrał odcinek, gdzie gram tylko padem, napiszcie, y, napiszcie w komentarzach, bo jestem mega, mega ciekawy, ile was tam jest. Więc okej. No i patrz. No i dziękuję bardzo. I mamy anime. Anime. O, wyszedł. Okej. Okay. Jak widzicie, wychodzą różni, różne osoby. Bo ogólnie no to y, mamy pada, nie? Y, to wy możecie mnie beznadziejnie słyszeć w tym momencie. Przepraszam was, widzowie, ale to było przypadkiem. W ogóle, dobra, możecie mnie... Teraz nie zrobimy tego challenge'u, bo ja po prostu nie umiem. Jak się trochę tam nauczę, że chociaż nauczę się wyjmować z ekwipunku, jak trochę szybciej, to możemy coś zrobić, nie? Eee, no, więc teraz musimy sobie zgasić światło i sobie zobaczyć, o tak, tego zieloniastego. Uwaga. Ja muszę się dowiedzieć, czy ten zieloniasty, znaczy, no, pomarańczowy, nie zieloniasty. Przepraszam was. dwadzieścia jeden. Uwaga, jest, czy jest warte dwadzieścia jeden? Nie, nie jest. Dobra informacja. I teraz sobie zobaczmy. O, tutaj jest. I tu jest. Ile was tu jest? Dużo nawet was tu jest.
Okej, tu sobie zatrzymamy. Okej. No i powinien już jest nasz. Czy on jest wanted? Takie pytanie. <laughs> Jest wanted. Przecież wiadomo, że jest wanted. No jeszcze walnął. Już dla niego to jest e, śmierć. Tak. Stop sticzki położone. Walnął. Uciekaj, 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 ziomuś. Ziomuś, ziomuś. Uciekaj, dobrze. Jest! Jest. Drugi raz zabraliśmy komuś e, komuś wanted, więc jest. Uuu. Ajajaj. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Co tam się stało? Aha, to jego kolega. Zrobił wacie. Kurde, myślałam, że nie zdążę. No widzicie, słaby. <laughs> czterdzieści. Pięknie. Mm. Słyszałem bank. Możemy sobie na bank skoczyć? W sumie, czemu by nie? szesnaście. Nie. Y, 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 y. Ale kolega. Nie ma kolegi w aucie. Tutaj też koleżki nie ma. Żadnego, więc jest dobrze. O co chodzi? Kogoś gonicie, czy? Nie wiem, o co im chodzi. Mm, wyjechałem na prostą w ogóle. Mm. Tu najchętniej jakbym sobie oczyścił. I teraz jakie są wanty? dziewięćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, to nie, osiemdziesiąt siedem, okej, trzy, czyżby?
Czyżby to jest ten? Uwaga, sprawdzamy. Musimy sprawdzić numer dwa, trzydzieści trzy, trzy, trzy. O, to nieważne. Ej, bo kolega tam może być jakiś w tym aucie. No prawda, tylko że nie wiem, po co wy go gonicie, nawet nie sprawdzacie numerów. Tak w sumie. No i co wy robicie, no? Serio? I teraz... Tam jest tak. Y, szesnaście i dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem czysty i szesnaście też czysty. Dobrze jest. Ej! Sorry, widzowie, że tak mało gadam, ale no skupiony jestem. I chyba zobaczyłem coś. Próbuję mi założyć, no. Okej. Szybko sobie sprawdzamy numerek. Osiem. Okej. Ej, bo... Sprawdzę szybko sobie jego auto. Okej. I sobie pojedziemy go sprzedać. W sumie mogłem to inaczej rozegrać, że zniszczyć mu opony, później go wziąć. Ale dobra, trudno. I tak to jest nieważne. Mhm. Dobra, no i... Wow. Taki widzę, że... Okej. trzydzieści expa, to malutko. Co tak, o co chodzi? Porsche? Poczekaj. szesnaście. Nie, szesnaście nie jest wanted. O co wam chodzi? O, no brawo. Mm, ale ten już mnie zastanawia. I tylko spró- Ej, bo to może być ten Timmy w sumie, bo on nie wygląda na takiego, co ma jakieś auto, nie wiem, super auto. Tylko tak mi się wydaje, że to jest takie... Aha, to nie jest taki ziomuś.
Tylko to jest taki... Ajajaj, nie jest. Aha. No i dziewięćdziesiąt procent poszło. No gdzie jest, bo ciekawy jestem. Ile to jest? No tak, no super, tylko że jakby... Serio. Serio? No, z chęcią cię złapię, człowieku, ty jesteś taki... No, ja cię... Ja Bentleya bardzo łatwo złapać, Bentleya. To jest bardzo proste, żeby złapać Bentleya, tylko że jakby nie jest... Aha! Dobra. To już wiemy wszystko. Porsche. Mm, no to, to, to nie wiem, no. Gdzie może nagle Porsche się znajdować? Jest! Znalazłem. Znalazłem. Szybko, tu sobie zatrzymujemy. Dobra, tu się nic nie wydarzyło, ale ogólnie to my już wiemy, kto, co, co jest grane, więc... Okej. No. No, no dobra. No teamer, no. Co ja poradzę? Co ja poradzę, że teamer? Ja mogę już zgłosić w sumie. Co nie szkodzi. Yy, no tak, co jeszcze możemy w sumie zrobić? No. Yy, złapać Timmy. Okej. No dobra, no to on. Yy, czyli niebieski Bentley. Oj, oj, oj. E, niebieski Bentley jest jakby to powiedzieć poszukiwany. Z niebieskim Bentleyem może być problem, ale raczej ogólnie no to Bentley jest łatwe do złapania, bo bo po prostu oni jadą w ciebie, to są sticky. Oni będą się rozpędzać, ale najlepiej rozwalić im dwie tylnie. No, to jest hit. No, chyba, że... No chyba, że im się nie uda, tylko całe im rozwalić. No to też w sumie jest dobrze. zero zero, uuu. zero zero. To jest policja. Nie wiem, kto to jest. <clears throat> O, tutaj ktoś nam sobie stoi i to jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy. A to jest ten Wojtek Skibidi Toilet. To jest Wojtek Skibidi Toilet, więc i tak wanted nie jest.
Mm, to? Czemu? Ale... No... Wiesz, że łatwo po prostu oni będą jechać przez chodnik, nie? Mm. Ale no dobra. Jak tam chcę kopiować drogę, znaczy blokować drogę, to ja się <laughs> nie dziwię, że nie zdobywa szybko expa. I teraz tak, no mm, to nie jest wanted, to też nie jest, bo to jest policja. Jakiś chłop, który też nie jest policja, znaczy jest policja, ja sobie szybko go sprawdzę, co ty robisz? Miał takie piękne stopsticki, no on wanted nie jest szesnaście, no. Czy ty widzisz szesnaście? A nie, to w sumie nie pojadę zobaczyć no, no, no. Yy, no. Dasz przejechać. Mm, co w sumie może być, tak? E, o, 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 o. I tu. A, to jest policja. <laughs> Idź mi stąd. <laughs> Jeździ bez sygnałów. <laughs> Teraz sobie naprawiamy auto. Dobra. No przecież, no w sumie fajnie, tylko że on ma swojego tam koleżkę. trzydzieści dwa, sprawdźmy jeszcze. Dobra. Sobie tutaj. Ej, Timmy! O nie. O, ja się tak nie bawię. Timmy przed sekundą był wanted, a teraz nie jest? Nie, nie. Będziemy tego Noaha złapać. Tylko że on ma swoich tam koleżków, więc pewnie całego team zebrał. No, możecie przestać pisać. U, faktycznie. Się go auto zepsuło i on jest tutaj, czyli skoczył pewnie do wody. Teraz pewnie jest... Nie ma go tutaj. Nie ma go tutaj i nie ma go tutaj. Czyli może być w wodzie, może być w aucie, może być wszędzie. Tylko to może być też tutaj, ale go tutaj nie ma.
A tutaj mamy? Nie, nie mamy, dobra. Okej, czyli i szukamy. E, szukamy sobie go tutaj, wszędzie. Tak naprawdę on najpewniej jest w wodzie, ale też w sumie mógł polecieć. Nie polecieć. Tak, od kiedy gracze latają? W sumie cheaterzy. Ale dobra, cheaterzy. W sumie nie. Mm, I teraz sobie tak sprawdzamy jego auto. Trudno, to już C P jest. Gdzieś jest C P. I tak, w locie jest trzysta. Auto trzysta, dobrze. I to w sumie niedobrze, bo to mi nie ułatwia sprawy. Może być w wodzie i to jest albo na statku może być. Ale no, no dobra, nie ma co go szukać, bo jakby... O, no i znowu on jest tego. Bo on już nie jest wanted, no to przestańmy go szukać tutaj. No to się nie opłaca już, jak nie jest wanted, nie? Dobra, no to nie wiem, nic dzisiaj w tym odcinku nie zrobiliśmy. Ja muszę jeszcze dwie rzeczy zrobić. Znaczy, no duże rzeczy, dwie, no. Tak ogólnie dwie. Mm, więc... Więc chyba już będziemy kończyć. Tylko sobie dojedziemy i... Okej. osiem. I tutaj sobie zobaczymy, kto my tu mamy. No i easy. Easy. Przecież czy on... I to jest trzydzieści dwa. trzydzieści dwa. Okej, to było spodziewane, że on uderzy jedno i już będzie tego. To sobie go zostawimy i pojedziemy sobie pod policję i skończymy. Najpewniej tak mało expa dostanę, że, że to głowa mała. Yy, więc sobie skończmy już pracę. I też odcinek w sumie. I szybko sobie sprawdźmy. Uwaga, ile dostaniemy expa. sto siedem. Ciekawe, ciekawe, dobrze. No to to by było na wszystko z dzisiejszego odcinka. Życzę... Czego ja życzę? Niczego nie życzę. <laughs> Życzę miłego oglądania i do następnego. Siema!